Nie, no to jak ona mówi, że sprawdza ten, to tych kart nie pokazujemy, bo...
Jeszcze raz, dobra?
Ale to nie, to ważne jest, jeśli no.
Tak?
No.
Dobra, ruszamy. Dobra, teraz w prawo.
Pan tak na każdą dziewczynę Ola?
No i dobra, podjeżdżamy do krawędzi. No ale to mogłaś wykorzystać. Patrz, trzy pojazdy pod rząd skręcały w prawo. A ty przespałaś.
Czy już na placyk, prawda?
Mhm. Na skrzyżowaniu skręcisz w prawo, będziemy już wracać na plac, dobrze? Dobra.
Tam jest jakaś droga na plac skrótem, nie? Czy którędy pojedziemy? Aha, przez Morwową.
No tam przez tą Morwową.
Tylko że tam do Bardzkiej jest już chyba w jedną stronę zakaz.
Nie, to dopiero jednokierunkowa będzie od soboty, a na razie tam ustawili znaki, ale są poprzykręcane, tylko tam taśma spadła, jest nakaz skrętu w prawo, ale na razie jest jeszcze dwukierunkowa.
Aha.
Dopiero od soboty.
Jest trochę chętnych jeszcze na motocykl.
Słucham?
Jest trochę chętnych na motocykl jeszcze.
Teraz już tak mniej, ale no całe lato to bardzo dużo dziewczyn było.
Całe lat.
Kurczę, w tym roku to jest tak od 2-3 lat to zatrzęsienie.
Ja powiem szczerze, że dziewczyn w kursancie to jakby więcej było niż
No ale na samochód to zawsze była przewaga jednak dziewczyn na ten już od dłuższego czasu, natomiast na motocykle to raczej to była taka
domena chłopa.
domena mężczyzn, a to od 3 lat jest... I tutaj w prawo. Jak będzie możliwość, to wyprzedzaj. Tak, prosto. Wyprzedzaj rowerzystę. Na skrzyżowaniu możesz rowerzystę wyprzedzić w obrębie swojego pasa. Oczywiście, bo to nie jest pojazd silnikowy. Jedź prosto, tu jest taśma zerwana, ten znak jeszcze nie obowiązuje. Widzisz? Dopiero od soboty, od święta zmarłych. Na razie jest jeszcze to ulica dwukierunkowa. Jedź powolutku, bo ja tu na chwilę ugrzęzłem, ale zaraz cię dogonię. I na skrzyżowaniu proszę w lewo.
I czekamy, prawda?
Kiedy będzie ten wiadukt, ale to słyszałem, że dopiero jak będzie zakontraktowana ta druga, bo tam ma też dwupasmówka iść w tamtą stronę, nie?
Czyli na razie do jednej strony dojdą, do drugiej, a potem dziura dopiero.
Tak, no bo nie opłaca im się robić teraz dziury, a jezdni nie ten, a to do końca 2011 mają tą drugą nitkę zrobić.
No i mamy drogę wolną. Co się stało?
Słucham?
Droga wolna. Znowu
No coś cię tu atakuje. Drugi raz.
A to dziewczyny telefon?
No. Skręcamy w lewo w bramę. Chciałbym, żebyś tylko pamiętaj, zjedź do osi, przy skrętach w lewo zjedź do osi.
Pokazowy wjazd.
Tak, i przed bramą się jeszcze zatrzymaj na tym podjeździe. Tu jest lekko pod górkę i rusz z użyciem hamulca pomocniczego nożnego. Tak, żeby motorek ci się nie cofnął. Nie, i rusz i przejedź od razu, nie? Okej.
Ostrożnie będziesz. Drugi kursant. Pojeździe w strefie egzaminacyjnej. No jak się pani czuje, no?
A jak się można czuć?
No właśnie.
Jak się można czuć po jeździe?
Wypalony, zmęczony, z uczuciem dobrze spełnionego.
Nie, podekscytowana powiem.
No, jestem naprawdę podekscytowana.
I czekam na jutrzejszy egzamin. Może być?
Czekam. Może być. Coś takiego fajnego, no. Ja już uciekam.
A mogę zaraz jak sobie powiem, to mogę mówić, tak? To tam sobie ten.
Tak, bo już w sumie się nagrywa dźwiękowo, przemyśleć sobie, a i to tak, tam wie pani tnę to.
No. Właśnie jestem po... Nie wiem po czym. Właśnie jestem po jeździe w strefie egzaminacyjnej. Jestem podekscytowana i możliwością jutrzejszego przystąpienia do egzaminu. Na pewno odbędzie się pozytywnie. Po tylu lekcjach, tylu zajęciach i tylu radach będzie na pewno wynik pozytywny. Dzięki wszystkim.
Da pani znać przez komentarze? Powiedzieć, że pani da znać przez komentarze na YouTubie.
Co do mojego wyniku pozytywnego, mam nadzieję, dam znać na komentarzach na YouTubie. Trzymajcie się!
Dzięki.